To jest Vermona trzydzieści siedem zero dwa i <clears throat> taka sama była trzydzieści siedem zero jeden, to czteromowa, to jest ośmiomowa. Tutaj widać już, że głośnik miał dość, ten tym bardziej. Ale ja takie głośniki zbieram i robię z nich zupełnie innej klasy przetwornik, stosując wszystkie swoje elementy, zawieszenie dolne, górne, membranę i cewkę. E, mam kilka wersji możliwych, na przykład to jest taka bardziej niskotonowa z poczwórnym, e, czterofałdowym górnym zawieszeniem. E, to jest taka sama membrana jak tamta, tylko ma potrójne zawieszenie. A to jest taka najbardziej y, szerokopasmowa, którą ja używam do również identyczną membranę do regeneracji głośników Electrovoice piętnaście L. Tam na dole są napisane parametry ręcznie, później to wszystko będzie na naklejce. W każdym razie, tak jak powiedziałem, te głośniki regeneruję od dwudziestu pięciu lat i jak na razie nie miałem żadnej reklamacji. Różnica między oryginałem jest przede wszystkim w cewce, która jest cztery razy mocniejsza, bo ja na ten głośnik gwarantuję dwieście watów. <clears throat> Tutaj chłodzenie jest tylko przez ten muślinowy kołpak przezroczysty dla powietrza, bo w magnesie nie ma żadnych otworów chłodzących. Ten oryginał ma około siedemdziesiąt herców rezonans, mój ma w granicach czterdziestu, to też zależy od zawieszenia. No a cewka jest oczywiście na włóknie szklanym i dzięki temu jest dużo mocniejsza od oryginalnej. Oczywiście membrana też jest mocniejsza, ponieważ oryginał był na zawieszeniu papierowym. Wszystko z jednego kawałka, tak jak w starym Goodmansie. Ja mam zawieszenie materiałowe i tak jak już wspomniałem, trzy różne górne resory i zawsze ten sam resor dolny. Wykonałem kopię resoru elektro tego Vermony, jest identyczny po prostu. Mogę to pokazać na innym miejscu. No i tak te głośniki wyglądają. Taki głośnik po mojej regeneracji góruje nad każdym dostępnym budżetowym głośnikiem typu Celestion czy tam jakimś Eminence'em. Są magnesy Alnico <clears throat> bardzo dobre i generalnie głośnik bardzo ładnie gra. No i to by było na tyle.